Dzień dobry wieczór, Azeroth. Witam bardzo gorąco w kolejnym odcinku Samael Channel News. Magia dominacji. Przewija się ona w Shadowlands, gdy mówimy o Zovaalu, czyli Jailerze oraz Primusie, ale jaką tak naprawdę posiada moc i czy jest zagrożeniem dla Azeroth? Usiądźcie wygodnie, zaczynamy. Zanim zaczniemy, jeszcze parę słów o sponsorze kanału. Eneba jest to świetne miejsce do kupowania gier na praktycznie każdą platformę i każdą kieszeń. Na pewno znajdziesz tu coś dla siebie spośród 20 tysięcy pozycji do wyboru. Jeśli szukasz zniżek, dobrze trafiłeś. Z kodem Samael3 zaoszczędzisz 3% na dowolnym zakupie. Znajdziesz go w opisie pod spodem. Działa to bardzo prosto. Wybierasz to, co chcesz, wpisujesz kod i możesz cieszyć się niższym zakupem. Jest też oczywiście dział World of Warcraft, gdzie znajdziesz m.in. prepaid do gry czy najnowszy dodatek Shadowlands. Eneba to marka, którą mogę w 100% polecić. Sugeruje to też doskonała ocena na Trustpilot, a w razie pytań na stronie znajdziesz też całodobowy live support. Magia dominacji to temat nowy, jak i sięgający czasów Wrath of the Lich King, czym zasadniczo jest nowy rodzaj magii, który szerzej poznaliśmy w Shadowlands. Magia ta jest nam znana już od czasów drugiego dodatku World of Warcraft. Wszystko zaczęło się od Lich Kinga i Ostrza Mrozu, jak i zbroi dominacji, którą nazwę oczywiście wzięła z rodzaju magii, ale w Wrath of the Lich King nie było mowy o tej nazwie. Widzieliśmy jej działanie oraz tajemnicze runy na mieczu Frostmourne, które były zaklęte właśnie tym rodzajem magii, jednak dopiero zretconowane lore Shadowlands pozwoliło nam szerzej zobaczyć perspektywę tego, co ta magia potrafi.
My child, I watched with pride as you grew into a weapon of righteousness.
Zapewne doskonale pamiętacie ten cinematic. Jest on chyba najbardziej klimatycznym kawałkiem CGI, jaki wyprodukował Blizzard. Kapitalna muzyka, ikoniczna postać, głos ojca Arthasa w tle. Tu nie chodzi o akcję i tempo, chodzi o małe szczegóły i klimat. I właśnie do tych szczegółów chciałbym się tutaj odnieść. Spójrzcie na to, jak Arthas kontroluje nieumarłych. Co się dzieje? Sindragosa, lecąc epicko nad głowami nieumarłych swoimi skrzydłami, daje ten efekt niebieskich oczu. Efekt ten to właśnie magia dominacji. Pozwoliła ona Ner'zulowi, Arthasowi oraz Bolvarowi kontrolować całe hordy nieumarłych. Ta niebieska poświata jest też bardzo widoczna w przerywnikach z Anduinem, gdzie stał się on naczyniem Zovaala. To jest dokładnie ten sam rodzaj magii. Różnica jest tylko taka, że na Azeroth za czasów poszczególnych królów na zamarzniętym tronie ta magia była nieco słabsza. Zovaal jeszcze ją udoskonalał, a teraz na Shadowlands doprowadził ją do stopnia nie tyle perfekcyjnego, bo tak pewnie nie jest, ale bardzo dużo nauczył się od jej mistrza, czyli samego Primusa. Nie jest to absolutna kontrola, ponieważ widzieliśmy, jak Anduin ma dosłownie sekundowe przebłyski świadomości, co świadczy o jego niesamowitej woli walki. Ale Anduin, tak jak Sylvanas, z czasem będzie się zatracał. Co ciekawe, magia dominacji wypacza wolę walki i emocje.
W przerywniku, gdzie widzimy wspomnienie Anduina i Sylvanas, młody król mówi nam, że im dłużej jest pod kontrolą, tym bardziej jego osoba odchodzi w cień.
Each time he dominates my will, I feel myself slipping further away.
Wróćmy jednak do czasów Wrath of the Lich King i tego, co chciał tam osiągnąć Jailer. Jakie powody miał Zovaal, by posadzić na tron jednostki z jego pancerzem dominacji? Dwa powody. Pierwszy to taki, by mieć wgląd w to, co się dzieje na Azeroth. Taki lekki sneak peek. Drugi powód, o wiele ważniejszy i w zasadzie wychodzi na to, że jego ostateczny cel, poprzez magię dominacji Zovaal szuka absolutnej kontroli nad duszą samej Azeroth. Chce jej końca, po to, by prawdopodobnie otworzyć sobie drzwi do stworzenia czegoś w rodzaju kuźni, woli First Ones. Kuźni, gdzie będzie mógł kreować światy, zawieszać czas i przestrzeń, tworzyć nie jedną, a wiele rzeczywistości. W momencie, gdy to mówię i gdy akcja rozgrywa się w dodatku Shadowlands, na Azeroth czas płynie przecież zupełnie inaczej. Jest to właśnie związane z inną rzeczywistością i nagięciem czasoprzestrzeni. Jailer szuka ukrytych miejsc przez First Ones. By je zrozumieć, warto odwiedzić Kortię i przejść kampanię w dodatku 9.1. Korthia to jeden wielki sekret. Łańcuchy, które przyciągnęły Kortię, dosłownie rozerwały ją na pomniejsze kawałki. To dlatego mapa wygląda trochę jak Draenor, czyli Outland po kataklizmie. Konkretnie mówiąc, Zovaal szuka Sepulcher of First Ones. Co to takiego? Może to być małe pomieszczenie, sekretna lokacja, o której nawet strażnicy nie mogą wspominać. Zabronili im tego sami stwórcy. Do odkrycia tego miejsca potrzebne mu są pieczęcie każdego kowenantu z Panteonu Śmierci. Mowa tutaj oczywiście o Sigils, cztery pieczęcie, które widzieliśmy w przerywnikach, jedna po drugiej. Jailer zbiera je wszystkie. Czarne przepowiednie Primusa się sprawdziły. Nie podoba mi się natomiast lorowe rozwiązanie tego, co się dzieje później. Chodzi mi o wykonanie nowych pieczęci, z jaką łatwością je wykonujemy. Tak jakby były to rzeczy, które można zrobić praktycznie na zawołanie. Psuje to epickość wydarzeń i odbiór samego dodatku 9.1. Skupmy się na magii dominacji. Jest to potężna broń, którą Jailer wykorzystał przeciwko swym ciemiężycielom. Sam Primus powiedział: He forged his chains into a weapon. No właśnie, te łańcuchy. Widzimy je od dodatku Battle for Azeroth, gdzie Sylvanas zdawała się dzięki magii dominacji być praktycznie niepokonana. Istna, chodząca bogini mocy, której nikt wcześniej nie widział. Saurfang padł na strzał. Sylvanas musiała pewnie użyć tylko cząstki mocy dominacji, by nie rozerwać go na kawałki. Spowodowana implozja zabiła go natychmiastowo, a Bolvar? Zupełnie bezsilny, chociaż przynajmniej on miał świadomość o istnieniu tej magii, był wręcz oszołomiony jej ogromem. Anduin w The Maw był zupełnie bezsilny. Magia światłości nie potrafiła oprzeć się runicznej dominacji. Poza tym było na terenie wroga, gdzie magia Jailera była zamplifikowana. I tak byłem pod wrażeniem, gdy Anduin zdołał skontrolować taką cząstkę mocy światłości w jednym miejscu.
Ale to jednak wszystko było za mało. Dopiero ona, Tyrande, wcielenie Elune i Night Warrior, żądna zemsty, zaślepiona gniewem, bólem i mająca w głowie tysiące istnień, które zginęły w Battle for Azeroth. Dopiero wtedy magia dominacji znalazła godnego przeciwnika i wtedy to Sylvanas była naprawdę zaskoczona. Pierwsze zdziwienie przyszło w momencie, gdy ogromny konstrukt z demo padł praktycznie natychmiastowo. Później Sylvanas użyła tego samego triku, który wychodził jej przez ten cały czas, ale nie tym razem. Wychodzi na to, że tak potężna magia wcale nie jest królem w kosmologicznym uniwersum Warcrafta. Potężna przyzwana moc Night Warrior przynajmniej na krótki czas potrafi pokonać moc dominacji. Jednak jak wiemy, zawarty pakt między Tyrande a Elune nie dochodzi do skutku. Elune gaśnie, co pozwala zachować życie Tyrande. W ten sposób moc Night Warrior też powoli zanika. Elune nie chce doprowadzić do eksplozji nagromadzonej energii w ciele Tyrande. Musiała zgasić tę moc, by chronić swoją najwierniejszą kapłankę, a Tyrande jest bez wątpienia jedną z najgorliwszych wyznawczyń Elune od młodzieńczych lat, gdzie przecież zostaje główną kapłanką na początku wojny starożytnej. Magia dominacji potrafi więc być skontrowana i ironicznie mówiąc zdominowana przez inną magię. Jeśli chodzi o Elune, to do końca nie potrafię określić, jaki jest to konkretnie rodzaj magii. W lore Elune potrafiła przyspieszyć przyrost trawy i życia, gdy oczyszczone zostały łzy Elune. Srebrzysty deszcz gwiazd lub gwiazdopodobnych pocisków od zawsze towarzyszył kapłankom tej bogini. Spele, które widzieliśmy już w Warcrafcie 3, rasa Moonkin jest przecież doskonałym tego przykładem, gdzie włada on mocą księżyca, tak jak Priest włada mocą światłości. Sam Khadgar postuluje, że Elune stworzyła nawet pierwsze Naaru, więc stoi za światłością, ale prawdę mówiąc to wszystko może się zmienić w przyszłym patchu lub następnym dodatku, gdzie wydaje mi się odkryjemy wiele więcej faktów na temat światłości. Ale o tym porozmawiamy sobie kiedy indziej. No i mamy tę mroczniejszą stronę Elune, Night Warrior. W Shadowlands dowiedzieliśmy się, że Tyrande nie była pierwszym wcieleniem tej mocy. Mocy olbrzymiej, która może poradzić sobie z magią dominacji, lecz za cenę życia osoby, która jest wcieleniem samej bogini Elune. Na dłuższą metę więc magia dominacji ma naprawdę olbrzymi potencjał. Teraz rodzi się pytanie, jeśli Jailer potrafi ją tak władać, to co stanie się, jeśli stanie w szranki z jej mistrzem? Widzimy to w tym przerywniku, gdzie przynosimy pieczęć Primusa do niego samego i był to naprawdę <laughs> zły pomysł. Primus beszta nas za tę decyzję, która wychodzi od Bolvara i w tym momencie widzimy, jak Zovaal pojawia się i niczym w Dragon Ballu krzyżują moce. Wydaje mi się, że Primus mógłby wygrać ten pojedynek, lecz wtedy pojawia się Anduin kontrolowany przez Jailera. Koncentruje on moce w Mournblade, czyli mieczu nasyconym magią runiczną który pozwala mu odkryć i wyssać odkrytą pieczęć z Maldraxxus. W tej chwili oczywiście znanym faktem jest, że Primus był runcarverem, osobą, która wykuła zbroję dominacji i narzędzia potrzebne Zovaalowi i które też widzieliśmy przez całą kampanię w Shadowlands. Primus moim zdaniem będzie kluczową postacią w nadchodzącym patchu 9.2, co on posiada największą wiedzę o magii dominacji. Jest też doskonałym strategiem, który planuje dwa kroki do przodu. Tak Blizzard wytłumaczył, dlaczego mogliśmy stworzyć nowe pieczęcie, bo Primus był na to przygotowany, jednak to jakoś do mnie za bardzo nie przemawia. Lecz historia idzie dalej. Jest on w tym momencie naszym najpotężniejszym sprzymierzeńcem, długo wyczekiwany władca Maldraxxus, genialny strateg i mistrz magii dominacji prowadzi nas dalej. Wiele oczekuję od tej postaci. Chciałbym zobaczyć jego niesamowitą wiedzę runiczną i pokaz możliwości w patchu 9.2. Magia dominacji jest bardzo interesująca, nie jest destruktywna jak magia Fel, daleko jej też do magii Void. Jeśli miałbym akurat ten rodzaj magii przyrównać do innej, porównałbym ją do światłości. Światłość, jak widzieliśmy, ma też właściwości wiążące, potrafi osłabić, jak i niszczyć. Klasa Priesta potrafi unieruchamiać nieumarłych. Światłość potrafi też budować i wzmacniać, ale tu jest zasadnicza różnica. Wzmacnia lub wskrzesza żywe istoty, natomiast magia dominacji wzmacnia specjalnie do tego skonstruowane przedmioty. Pierwszym przykładem, który przychodzi na myśl, to jedna z najbardziej znanych broni w World of Warcraft, Frostmourne. Magia dominacji wchodzi do kanonu, na pewno zobaczymy jeszcze jej inne odsłony. Jaki wpływ będzie miała na Anduina oraz Sylvanas, która jest teraz w interesującym położeniu. Zrobimy sobie o nich osobny odcinek, a tymczasem powoli już kończymy. Napiszcie, co myślicie o tym rodzaju magii. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał klikając w dzwoneczek, a mi już nie pozostaje nic innego jak powiedzieć do zobaczenia w kolejnym odcinku Samael Channel News.